Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Godzina 15, godzina Bożego Miłosierdzia, czas, który jest darem ofiarowanym nam przez Boga po to, byśmy mogli stanąć przed Jego miłosiernym obliczem. Ile razy usłyszysz, jak zegar bije trzecią godzinę, zanurzaj się cała w moim miłosierdziu, uwielbiając i wysławiając je, wzywaj Jego wszechmocy dla całego świata, a szczególnie dla biednych grzeszników. I siostry i bracia, pozwolę sobie przeczytać krótki fragmencik z dzienniczka świętej siostry Faustyny, numer 83. Napisz to. Nim przyjdę jako sędzia sprawiedliwy. Przychodzę wpierw jako król miłosierdzia, nim nadejdzie dzień sprawiedliwy, będzie dany ludziom znak na niebie taki. Zgaśnie wszelkie światło na niebie i będzie wielka ciemność po całej ziemi. W ten czas ukaże się znak krzyża na niebie, a z otworów, gdzie były ręce i nogi przebite Zbawiciela, będą wychodziły wielkie światła, które przez jakiś czas będą oświecać ziemię. Będzie to na krótki czas przed dniem ostatecznym. Pan Jezus, który zaprasza nas, byśmy błagali Jego miłosierdzie, na pewno z radością przyjmie prośby, które do Niego dzisiaj zanosimy. Tych próśb jest już trochę więcej. Podstawowe, te, które zostały zapisane, o dobre wychowanie dzieci oraz dobre przygotowanie synów do sakramentu pierwszej Komunii Świętej i bierzmowania, modlimy się razem z Małgorzatą i całą rodziną. O zdrowie Piotra po udarze. I te, które zostały nadesłane do koronki i różańca. Modlimy się o ustanie pandemii koronawirusa i o zdrowie, o Boże błogosławieństwo dla księdza Leszka i całej naszej rodziny oraz dla wszystkich modlących się za pośrednictwem radia. Te intencje zanosimy do Boga razem z Lidią i Łukaszem. Z Wiesławą modlimy się. Szczęść Boże, przepraszam za wszystko, co było złe. Dziękuję Ci, Boże, za wszystko, co mam. Jezu, ufam Tobie i w Tobie pokładam nadzieję. Proszę o zdrowie i dalszą opiekę w moim życiu.
Z Marią prosimy w intencji o zdrowie i opiekę dla mamy Anny, siostry Jolanty i brata Waldemara oraz ich rodzin, a także w intencji przyjaciółki Doroty, która czeka na operację w przyszłym tygodniu, o szybki powrót do zdrowia. Z Jolantą prosimy o Boże błogosławieństwo i zdrowie dla całej rodziny i potrzebne łaski dla córki Justyny. Z Dorotą prosimy o zdrowie całej rodziny, opiekę Matki Bożej i błogosławieństwo dla nas. Módlmy się o zdrowie dla księdza Leszka. Dziękuję. Dołączamy te wszystkie intencje, które w sercu nosimy. Bóg zna je najlepiej, a my przystępujemy do modlenia się, do modlitwy koronką do Bożego Miłosierdzia. Przypominam, iż jest możliwość wejścia na żywo z rozważaniem jednej tajemnicy koronki, a więc numer jest podany na naszych wyświetlaczach. Przypominam, że wyłączamy źródło dźwięku, dlatego zachęcam, by dzwonić odrobinę wcześniej. Ten czas na wybranie numeru to dodatkowo dołożone, że tak powiem, suplikacje, byśmy mieli czas na to, by wybrać numer i modlić się razem ze wszystkimi na antenie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Prosimy bardzo.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Pani Mirosławo, dziękujemy i pozdrawiamy całą rodzinę. Szczęść Boże.
No, Bóg zapłać, pozdrawiam.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Dołączamy kolejne intencje. Wraz z Elżbietą modlimy się o zdrowie dla całej rodziny, a modli się Elżbieta z Kasią i córkami Julią i Laurą. Ja dołączam intencję za naszą zakonną wspólnotę w Sokołowie Podlaskim. Prosimy bardzo.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Marcinie, dziękujemy serdecznie, pozdrawiamy całą Twoją rodzinę. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Z Bogiem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Czekamy na telefon. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Prosimy dla Jego bolesnej męki.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Proszę bardzo.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Zbyszku, pozdrawiamy Ciebie, Twoją rodzinę, szczęść Boże i dziękujemy.
Szczęść Boże.
Z Bogiem.
Dziękuję.
Prosimy o wybieranie numeru. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Czekamy na połączenie.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Prosimy bardzo.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Lidio, dziękujemy i szczęść Boże. Pozdrawiamy Warszawę, Łukasza i wszystkich.
Dziękuję bardzo.
Szczęść Boże z Panem Bogiem.
Szczęść Boże.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Święta siostro Faustyno Kowalska, sekretarko Bożego Miłosierdzia, módl się za nami. Święty Janie Pawle, apostole Bożego Miłosierdzia, módl się za nami. Błogosławiony księże Michale Sopoćko, spowiedniku świętej siostry Faustyny, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Maryjo, Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Zanieśmy do Pana Boga przez wstawiennictwo świętego Rocha naszą codzienną modlitwę o ochronę przed chorobami zakaźnymi. Wszechmogący i wieczny Boże, któryś dla zasług świętego Rocha, wyznawcy swego, wszelkąś na ludziach zarazę łaskawie powstrzymać raczył, daj nam, sługom swoim do Ciebie z ufnością się uciekającym, abyśmy od wszelkich chorób wolni byli, by one nie szkodziły ciałom i duszom naszym. Święty Rochu Wielki, miłośniku Boży, wielkie są Twoje przed Bogiem zasługi, dla których spodziewamy się, że nam karząca sprawiedliwość Boża przepuści i zdrowego zawsze Bóg użyczy powietrza. A jak służyłeś bliźnim swoim, żyjąc na świecie ciężką chorobą dotknięty, i jak służysz teraz wszystkim, którzy się do Ciebie z ufnością uciekają, spraw to swymi u Boga modłami, abyśmy na ciele i duszy zdrowi zostali i śmierci nagłej się ustrzegli. Amen.
I tak jak już umówiliśmy się, codziennie będziemy zanosili Bogu modlitwę o uproszenie deszczu. W godzinie miłosierdzia prosimy modlitwą z modlitewnika Panie, wysłuchaj modlitwę moją z 1869 roku. Stąd bardzo piękny język tej modlitwy. O Boże Wszechmocny, w którego ręku jest wszystko i któremu wszystkie posługują żywioły, oto spragniona ziemia potrzebuje odwilżenia i ochłody. Błagamy Cię przeto, racz nam zesłać deszcz potrzebny, abyśmy w naszem obfitych plonów oczekiwaniu nie zostali zawiedzeni, lecz owszem, abyśmy zaopatrzeni w rzeczy do życia potrzebne, tem lepiej mogli wielbić święte imię Twoje. O to Ciebie prosimy przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Bardzo Wam dziękuję, drogie siostry, drodzy bracia, za dar wspólnej modlitwy. Ufam, że spotkamy się we wspólnocie modlitwy o godzinie 21 na codziennej modlitwie różańcowej w godzinie apelu jasnogórskiego. A tymczasem przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże.